Czytam, drodzy, drodzy Państwo, wam kompendium numer trzy. Jestem przy o kapłaństwie, drugi rozdział, punkt C, podpunkt drugi, strona sześćdziesiąt trzy, tytuł podpunktu: Polscy kapłani sami są jak owce prowadzone na rzeź, orędzie z ósmego stycznia dwa tysiące jedenastego roku. Pan Jezus mówi: ja na nich czekam i pewien jestem, że mnie posłyszą, bo nie są te dusze w przepaści. Są oddalone, ale nie na tyle, aby nie móc powrócić do mnie. Powrócą. To znaczy, że ich grzechy ranią mnie, ale mogę ich wszystkich podźwignąć, ponieważ grzeszą z głupoty, z niewiedzy i lenistwa. Nie jest jednak aż tak źle, jak w wielu miejscach na ziemi, że kapłani stwarzają własną religię, gdzie oni sami są bogami. Polscy kapłani są bezwiedni. Sami są jak owce prowadzone na rzeź. Przestraszone, zbolałe, nie mające na tyle wiary i ducha, aby przeciwstawić się swojemu losowi. Ale duch mój wypełnia tę ziemię, nawet gdyby miało się to stać kosztem niewinnych. Ta ziemia do mnie należy i odbiorę ją z rąk moich prześladowców. Teraz jednak potrzebuję odwagi i wiary, aby móc obudzić większą ilość dusz. Zapowiedziałem wam czas niedługi. Czeka was rok wytężonej pracy.
Nie poddawajcie się, walczcie o każdą duszę, postem i modlitwą. Ja dam wam ducha, dam ducha męstwa kapłanom, ale potrzebuję na to waszej ofiary. Z tej ofiary będę błogosławił kapłanom tej ziemi. Nie bójcie się cierpieć. Nie lękajcie się pójść za mną do końca. Amen.